Zmiana zębatki tylnej z czterdziestu na czterdzieści dwa zęby. Sprawdzimy, jak wpływa na przyspieszenia maksymalne, ale najpierw elastyczność ze stu do stu czterdziestu. Yy, fabrycznie wczoraj mierzyłem, było dziewięć i pół sekundy średnia w dwie strony. W pochylonej pozycji. Na szóstym biegu. To samo miejsce. Dwa. osiem osiemdziesiąt siedem w tą stronę. Hmm, w tą stronę osiem osiemdziesiąt siedem. Tą osiem dwadzieścia jeden. Teraz zero sto, sto, sto czterdzieści, sto, sto sześćdziesiąt jedna czwarta mili. Także elastyka się poprawiła jakieś dziesięć procent. Coś takiego. Jest ten słupek, tu jest, dobra. Na fabrycznej zębatce zero sto było cztery sześć, cztery siedem w najlepszych próbach. sto, sto czterdzieści pięć, dwa, pięć, trzy, sto, sto sześćdziesiąt, jedenaście, jedenaście i pół. Do dwunastu zależy jakie warunki. Jedna czwarta mili najlepsza próba trzynaście trzy, sto pięćdziesiąt pięć na godzinę. Na zębatce czterdzieści, teraz czterdzieści dwa zębatka. Jeszcze nie startowałem na maksa, nie wiem, czy mi się uda od razu.
Jest jakby gorzej. zero sto cztery osiem sześć, zero sto sto czterdzieści pięć osiemdziesiąt cztery, sto sto sześćdziesiąt, nie dobiłem do stu sześćdziesięciu. jedna czwarta sto pięćdziesiąt jeden na godzinę, trzynaście sześćdziesiąt dwa. Ale sprawdzimy z powrotem, może w tą stronę warunki były słabe. Możliwe, że większa ilość zmian wpływa, że czasy i prędkości są gorsze, ale... Dobra, próba numer dwa. zero sto cztery osiem dwa, sto sto czterdzieści pięć i pół, sto sto sześćdziesiąt jedenaście osiemdziesiąt dziewięć, jedna czwarta trzynaście i pół, trzynaście przecinek pięćdziesiąt dwie sekundy, sto pięćdziesiąt dwa przecinek sześć kilometra na godzinę. Czyli na maksa jest, no to jest zależne od warunków, ale jest minimalnie jakby gorzej, prawdopodobnie przez większą ilość zmian. Natomiast elastyka się poprawiła o pięć do dziesięciu procent.